Powiem wam, że kurwa nie da się zjeść spokojnie kolacji. No kurwa, jem kolację, odpalam na chwilę YouTube'a, no i widzę, kurwa. No to kurwa sieczka jak skurwysyn. Trader21, kurwa, chłop, kurwa, z inwestycji. No chodzi, różne farmazony gada. Z częścią rzeczy się człowiek zgadza, z częścią nie, ale okej, kurwa. No i kurwa kolejny. Suplementy będzie wypuszczał, kurwa. Ja pierdolę. Zleca, kurwa, tutaj dział jakiś mu tu będzie przygotowywał, kurwa. Następny, kolejny, kurwa, ekspert w Bentley'u, tfu, w Rolls-Royce'ie teraz, kurwa. Też, kurwa, wypuścili suplementy. Czy was, kurwa, nie popierdoliło z tymi suplementami? Ja pierdolę. Ale to jest wszystko, kurwa, nasza wina, bo my Polacy latamy jak pojebani. Myślimy, że, kurwa, suplementami zastąpimy wszystko, kurwa. A tu ludzie, kurwa, trzeba zjeść zdrowe rzeczy, nieprzetworzone, kurwa. Ruszać się, zmęczyć to dupsko, kurwa. Otyłe i tyle, a nie, kurwa, jebane w dupę suplementy, kurwa. Gdzie wszyscy, kurwa, to wszystko z Chin leci, kurwa, w tych samych hurtowniach, jest tylko przepakowane, obrędowane i oni dymają nas, kurwa, na setki procent, kurwa. Do tego, kurwa, ustawa jest jaka jest, że rejestracja wygląda, że wrzucasz na stronę ministerstwa i to wisi, do nikt tego nawet nie sprawdza. I sprzedawać można wszystko jako, kurwa, suplementy. Ludzie, opanujcie się, trzeba się ogarnąć, kurwa. I niestety zmęczyć się, kurwa. Dupsko musi, kurwa, być sine, ma być mokro, kurwa. I wtedy będzie dobrze, nie będziecie potrzebowali tych gówien, tych tyle aż suplementów.